Chcielibyśmy bardzo serdecznie wszystkim podziękować, wszystkim mieszkańcom Bochni, że Państwo wytrzymali tą kampanię. Trzeba powiedzieć tak, że były różne historie, różne rzeczy się wydarzały. Ludzie są troszeczkę zmęczeni też tą kampanią. Dlatego od nas kilka takich słów. Po pierwsze podziękowania za to, żeście Państwo z nami wytrzymali, za to, że jesteście Państwo z nami. Szanowni Państwo, jak będzie wyglądała Bochnia za 5 lat, jak będzie wyglądała przez najbliższe 5 lat do 2029 roku, zadecydujecie Państwo za już godziny w niedzielę 7 kwietnia. Bardzo prosimy o poparcie naszego komitetu Bochniacy dla Bochni, naszych kandydatów do Rady Miasta. Będziecie również Państwo wybierać radnych do Rady Powiatu i do województwa. Bardzo proszę Państwa o głosy na mnie jako kandydata na burmistrza miasta Bochnia. Chciałbym, abyśmy w spokoju i w zgodzie, w określonej tradycji i kulturze pracowali na rzecz Bochni, na rzecz naszego miasta. Dziękuję serdecznie, życzę wszystkim powodzenia, a wszystkich mieszkańców Bochni zapraszam do urn wyborczych. Dziękuję bardzo.